Cześć kochani, dzisiaj zapraszam Was na szybkich ulubieńców października. Tak się złożyło, że gdy myślałam o ulubionych kosmetykach, jakie właśnie stosowałam w październiku, to takie, które najchętniej właśnie mm, używałam, po które najchętniej sięgałam i które też najmilej wspominam. Są to akurat trzy maseczki do, do twarzy. Chciałam powiedzieć do włosów. Trzy maseczki do, wło- do, do włosów znowu, <laughs> do twarzy. O jednej nagrałam Wam dopiero co osobny filmik, więc za wiele nie będę się tutaj wypowiadała na jej temat. Jest to w sumie maseczka, którą się robi z półproduktu, a mianowicie z kwasu szikimowego. Mój pochodzi z mazideł, linka dostaniecie na dole. Ja wszystko na ten temat w sumie w filmiku już opowiedziałam. Działa świetnie do skóry problematycznej, trądzikowej, z ogólnymi zanieczyszczeniami, czy to do cery suchej, tłustej, mieszanej, jakiejkolwiek, na, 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 naczynkowej. Mm, więc odsyłam Was do tego filmika. Co ja właśnie powiedziałam? Jakiejkolwiek? Czy jakiejkolwiek? Nie wiem, ja już siebie źle słyszę dzisiaj. Coś dzisiaj jest taki zakręcony dzień, już jest późno, jest już czarno w ogóle za oknem, więc wybaczcie, ale już ja już powoli się <laughs> resetuję na wieczór chyba. Więc odsyłam Was do filmika na temat tego kwasu. Naprawdę jestem zadowolona i raz w tygodniu mm, robiłam sobie właśnie z tego kwasu maseczkę do twarzy i bardzo, bardzo jestem za- zadowolona. W międzyczasie mm, stosowałam bardzo chętnie czarną glinkę z mortwa. Z mortwa? Znowu? <laughs> Z Morza Martwego. Boże, co tu się dzieje? To jest y, rosyjska glinka, opakowanie już jest takie dosyć, o, więc mam nadzieję, że tego nie będzie widać na kamerze. To jest czarny proszek, który rozrabiamy po prostu z wodą. Tak to wygląda i sama maseczka jest oczywiście bardzo czarna i ja ją stosuję tuż przed pójściem pod prysznic, ponieważ zmycie tego to jest, no wiadomo, wiąże się z chlapaniem, obchlapaniem wszystkiego, więc jeśli miałabym to zmywać w umywalce, to tak, no musiałabym później <laughs> całą umywalkę myć, a tak to pod prysznicem to wiadomo, raz, dwa i wszystko da się ładnie zmyć i też wtedy nakładam na szyję i na dekolt, no bo jak już, jak już to już, <laughs> za jednym zamachem. Bardzo fajnie wygładza, oczyszcza skórę, nie przesusza, jeżeli nie dopuścimy do takiego kompletnego wyschnięcia glinki, bo glinki działają wtedy najlepiej, kiedy są wilgotne, więc w międzyczasie spryskam sobie raz wodą termalną na przykład i idę wtedy pod prysznic, kiedy czuję już, że znowu zaczyna mi wysychać, więc tak z dziesięć minut wytrzymuję spokojnie. I cera potem jest właśnie bardzo ładnie też odświeżona, pory delikatnie ściągnięte, jest oczyszczona, troszeczkę wyciszona. Naprawdę świetna glinka, bardzo ładnie działa ta czarna glinka, więc gorąco Wam polecam. I ostatni produkt to jest ym, peelingo maseczka z sto procent Pure. Ja o niej już kiedyś też mówiłam, bo kiedyś ją miałam w próbkach ze sklepu Plants for Beauty. Linka dostaniecie tam też na dole. I to jest niesamowicie świetny produkt. To jest maseczka rozjaśniająca, która ma takie bardzo, bardzo delikatne drobinki i to są chyba, te drobinki pochodzą chyba z orzecha Z, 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 z orzecha jojoby. I właśnie on jest tutaj chyba tak bardzo drobno zmielony. Skład ogólnie jest taki, że można by go po prostu zjeść, <laughs> ten produkt. I te drobinki są, pomimo że ja jestem raczej przeciwna peelingom mechanicznym z racji tego, że mam cerę naczynkową, to ten peeling jest tak delikatny, że no nie sposób sobie zrobić z nim jakąkolwiek krzywdę, ponieważ działa niesamowicie delikatnie. I te drobinki są też tak dosyć rzadko rozłożone w tym takim gęstym kremie, no rozkłada się bajecznie. Możemy właśnie zastosować ten produkt jako taki normalny peeling, czyli po prostu masujemy delikatnie, po czym zmywamy. Próbowałam też masować mocno i nic się nie dzieje, te drobinki nie robią się jakoś bardziej ostre, przez to tak z czystej ciekawości. Oczywiście zawsze staram się wszystko delikatnie masować z racji mojej cery, ale spróbowałam już też, czy można by było sobie zrobić nią krzywdę i absolutnie nie. Te drobinki są naprawdę minimalne i takie mam wrażenie okrągłe, że, że nie drapią, obojętnie z jakim naciskiem paluszków pracujemy. I to jest tak właśnie, jak mówiłam, wszystko w gęstym kremie. Bardzo, bardzo piękny produkt, wydajny. Te kosmetyki są dosyć drogie, ale ja ten produkt już nie wiem, ile mam ten kosmetyk, miesiąc czasu? Dłużej chyba. Znacznie dłużej. I ja go tak stosuję raz w tygodniu w międzyczasie, kiedy chcę swoją cerę odświeżyć. I właśnie zwykle jako taki szybki peeling, żeby, kiedy na przykład zależy mi na tym, żeby podkład się lepiej rozkładał, żeby to wszystko lepiej wyglądało, czy że widzę, że gdzieniegdzie mam jakieś przesuszone skórki, to wtedy właśnie na szybko użyję tego produktu. I można właśnie po tym, jak rozmasujemy sobie, można ten kosmetyk zostawić też na swojej skórze przez jakieś tam dziesięć minut, jako właśnie forma maseczki. I też bardzo fajnie się sprawdza. Ja zwykle zostawiam, tak masuję z piętnaście sekund może i zostawiam tak tam na minutę, dwie, po czym spłukuję. Ale można też oczywiście dłużej, jeśli na przykład jesteśmy w wannie czy gdziekolwiek indziej, to na pewno, na pewno fajnie zadziała, bo po zmyciu tego produktu to skóra jest bardzo gładka, miękka, taka właśnie zmiękczona, dobrze nawilżona, bardzo dobrze nawilżona i też taka delikatnie rozjaśniona. No, świetny produkt, ogólnie wszystkie te trzy maseczki się świetnie uzupełniają, więc naprawdę gorąco Wam mogę polecić. Dajcie znać, czy też używałyście którejś z tych maseczek, czy polecacie jakieś inne. Zawsze jestem bardzo chętna, jeśli chodzi o maseczki i, i chętnie szukam nowości właśnie wśród tych nawilżających, ale też do cery problematycznej. Więc mam nadzieję, że ten króciutki filmik Wam się podobał. No, pięć minut tym razem się <laughs> udało. To tacy szybcy ulubieńcy. Więc piszcie koniecznie w komentarzach o swoich i ogólnie, jeśli macie jeszcze jakieś pytania do mnie, to jak zwykle odpowiem. Bardzo chętnie dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Pozdrawiam cieplutko i widzimy się w kolejnym filmiku. Pa!